Przemysław, pierwsze pytanie jak Land Rover.
No, byłem teraz właśnie w rodzinnych stronach na Podkarpaciu i dojechał cały i zdrowy. Tam bez, bez, nie no, bez y, problemów y, z kontrolką.
Bez, bez awarii. Z kontrolką, ale chrupiał.
Chrupiać chrupiał, tak, chrupiał, chrupiał. Stukało, stukał ten, ten jeden,
No to takie przełożenie napędu.
y, tak, przełożenie napędu i no, końcówka drążka, no to jest do wymiany, ale, ale błąd się nie pojawił, czyli na pełnej mocy jeździłem cały czas.
Ja pierdzielę. Poza tym byłeś na Podkarpaciu i coś cię tam przy...
Tak, coś mnie tknęło. Byłem na Podkarpaciu i tknęło mnie to, że w każdej miejscowości, przez którą przejeżdżałem na Podkarpaciu, moje rodzinne strony, wisi, nie wiem, pięć, sześć, siedem, plaka-, dziesięć plakatów y, mojego ulubieńca, nie?
dziesięć.
Daniela O, Daniela Obajtka.
Jeszcze nie o.
Je, jeszcze nie O, ale <laughs> może wkrótce, nie? I co się okazuje? Wczoraj wynikła afera, bo y, pan Daniel Obajtek podał Onet do sądu w trybie wyborczym, że y, jego druka- plakaty pochodzą z jakiejś tajnej drukarni, on ma wszystko udokumentowane. No i na dowód tego przedstawia fakturkę na pięćset dwadzieścia sześć chyba.
Fakturkę na pięćset dwadzieścia trzy plakaty. dwadzieścia, dwadzieścia pięć czy jakoś tam.
pięćset dwadzieścia pięć plakatów. Na, jak patrzyłem tak mniej więcej sobie w, w jakiejś tam Wikipedii czy w Google'ach, na Podkarpaciu jest tysiąc pięćset miejscowości. Przez każdą, którą przejeżdżałem, było co najmniej trzy do pięciu sztuk. Minimum na każdej. Więc jakby nie patrzeć, jest grubo ponad pięćset dwadzieścia sztuk.
dwadzieścia pięć.
I mam taki apel, bo no sam pewnie ruszę na Podkarpacie, będę robił zdjęcia. I żeby pozbierać wszystkie materiały z wszystkimi zdjęciami, z lokalizacją i z miejscem, miejscowość i, i podam, tak, podam adres e-mailowy, założę, tak, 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 założę stronę, założyłem już chyba stronę na Facebooku, znaczy nie chyba, na pewno założyłem stronę, gdzie jest Daniel.
Czyli co, podasz adres e-mailowy. Będę, dam, wrzucę ci go do opisu.
I tam będę, będziemy, będzie podany adres mailowy, zarówno jak i ewentualne fotki plakatów wyborczych pana Daniela, bo, bo tak, żeby i wysłali, tak, tak, jaki adres, jaka miejscowość, mniej więcej zobaczymy.
Czyli chciałbyś, żeby ludzie ci pomogli, zrobili fotkę i napisali, pod jakim adresem to jest.
No taki apel do społeczeństwa. No mówię, sprawdzam, skoro Daniel twierdzi, że było pięćset dwadzieścia sztuk, nie wydaje mi się to na pewno, to gdzieś musiała być reszta dodrukowana jednak w tym, a A no jeszcze występując do sądu, składając doniesienie do sądu, yy, doniesienie? Dobrze mówię, nie, no składając wniosek do sądu o, o, w trybie wyborczym o Onet, o właśnie ukaranie tego, no wydaje mi się, że skłamał, co wprowadził sąd w błąd, czy...
Prawdziwy patrol obywatelski Z U H.
Nie, nie, po prostu chodzi mi tylko o to, że jak Daniel... Tak, sprawdzam, sprawdzam.
Sprawdzam, po prostu sprawdzam.
Może, być może idealnie wymierzymy pięćset dwadzieścia sześć sztuk plakatów dwa na jeden, bo taki jest faktura, tak? Więc okej, wtedy, no tak, powiem rzeczywiście, panie Danielu, ma pan rację.
Przemysław lubi sprawdzać różne rzeczy i apeluje o pomoc. Wrzucę wam te linki do tego, co on tam mówił i jak ktoś chce pomóc i jest w okolicy, widzi Daniela Obajtka.
Tak, tak, udostępniajcie innych, szczególnie to chodzi o ludzi z Podkarpacia i kierowców. Jeżeli widzicie gdzieś tam plakat, zróbcie zdjęcie, wyślijcie na maila, czy na Facebooka, tam zamieśćcie w poście, tam, e, gdzie jest Daniel, e, w taką, taka strona stworzona. E, ja sobie to wszystko pozbieram i, i, i wyliczę. Ciekawy jestem, czy rzeczywiście jest pięćset dwadzieścia pięć sztuk, czy jest trochę więcej. Moim zdaniem jest trochę więcej, zdecydowanie. Nie trochę, ale zdecydowanie więcej.
Słuchajcie, Przemysław nie ściemniał. Jest na Facebooku, gdzie jest Daniel strona. Jest, proszę o zdjęcia i lokalizację plakatów Daniela o plakat daniela małpa gmail kropka com. Polubiłem to. E, tak więc, e, o, macie wszystkie dane, nie trzeba nic nawet po opisie. Gdzie jest Daniel? Dwóch obserwujących, zobaczymy, czy będzie więcej. <laughs> Haul zakupowy. Nabyłem coś drogą kupna. Nie wiem, czy to będzie fajnie działało. Takie coś. Jak zwykle tam zlinkuję do tych, do tych moich zakupów. Bo sytuacja ma wyglądać tak, że jest tu takie urządzonko, które ma, na, ma nam pompować smaczną, smaczny napój i to nie do spryskiwaczy. A to się otwiera i tu jest guzik. No, powiem szczerze, że nawet, nawet to wygląda. Będziemy zaraz testować, bo tak to najlepiej się zrozumie. Do not turn the product upside down until the liquid inside of the product drained, czyli do, nie można tego odwracać do góry nogami, jak jest mokre. Pewnie elektronika się wtedy zalewa. I tu domyślam się, że się podłącza tę rurkę. Ona jest, jak widzieliście, taka, że się rozsuwa. No dobre. Wine dispenser, ale to zupełnie nie do wine'u ma być, tylko do jakichś innych napojów. I tu jest taka nakładka i w zależności od butelki mamy różne rozmiary, że można sobie włożyć, plus do tego jest szmateczka i ładowarka U S B typ C. Dobra, to najpierw to naładuję, a wieczorem, no dla dobra nauki, testy. Testy dla dobra nauki, żebym się nie zawiódł był. Zrywam naklejkę i taka, takie eleganckie urządzenie idzie do ładowania. Dać stopień naładowania i ładuje się dwa i sześć dziesiątych wata.
O, zapaliła się czerwona lampa. Znaczy, że ktoś wjeżdża do garażu. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, e, że może powiększę to, żebyście widzieli, co jest grane, bo e, ja dostałem od e, Mariusza zaproszenia na coś takiego i w Kielcach jest e, w weekend, czyli sobota i niedziela, coś takiego jak wino i śpiew. Dwa dni, dwadzieścia godzin trzydzieści minut. Taka impreza. Przejdźcie sobie na stronę, zobaczcie, jak to wygląda, bo może komuś się spodoba. Tak naprawdę głównie to degustacja wina i różnych tematów winiarskich związanych. Ja nie byłem w zeszłym roku, także nie wiem, jak to, jak to wyglądało, ale w tym roku jak mam zaproszenie, to sobie pójdę zobaczyć, a wy może, może też będziecie zainteresowani, jak jesteście z Kielc, bo tu niewiele się rzeczy dzieje. Jest program festiwalu, nawet sam zobaczę, co w tym programie jest. Proszę bardzo, zaczyna się sobota od trzynastej do dwudziestej drugiej. Strefa degustacyjna, blisko dwudziestu winiarzy z, z Europy, food court i to mnie najbardziej interesuje. Kuchnia japońska, kuchnia peruwiańska, hiszpańska paella, gotowanie na żywo, kuchnia polska, deski serów z całego świata. I tak to wygląda. Potem jest scena i koncerty. Widzicie, kto mniej więcej jest, mam nadzieję, że widać. Buena Vista Social, Buena Vista Music Show, nie wiem, co to jest, czy to jest coś z tym Social Club od dwudziestej do dwudziestej drugiej, kubańskie widowisko muzyczno-taneczne. Potem są, e, potem już jest następny dzień. No, zresztą odsyłam, bo w następny dzień też są Demono, Andrzej Piaseczny, no dużo tutaj różnych rzeczy, jak na Kielce to widzę, że faktycznie się coś dzieje i to jest pod kacekiem się sytuacja odbywa. A wrzucam to, bo jak zrobię relację, to będzie już po imprezie, także lepiej chyba przed imprezą wam dać znać, bo może ktoś będzie zainteresowany sobie w tym wziąć udział. Wino i śpiew festiwal kropka p l. Tak się nazywa ta strona. Dobra, robimy test pomidorowy tego wynalazku. Tu się otwiera taką tą. Ustawiłem dwadzieścia mililitrów. Bierzesz sobie tak. Oj, zamknąłem. Przykładasz. I dwadzieścia mililitrów. Cyk, myk, bryk. Dolewasz sobie Coca-Colki. Tylko nie wiem, czy dwadzieścia to chyba trochę za mało, nie?
Nie, no dobra, zostaw, no. Może dobrze.
Ty, no fajne to jest, nie?
No powiem ci, że jestem pod wrażeniem, że
dziewięćdziesiąt procent, bo bateria...
znajdziesz takie...
Takie różne, różne, takie, takie.
Takie właśnie różne dziwne rzeczy, których nikt nigdy nie kupuje.
<laughs> No, ale to nie jest takie nawet tragicznie drogie. dwadzieścia, muszę dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć.
Chcesz sobie dolać?
Bo chcę, żeby taki był...
Dobrze jest. No, pełna szklanka będzie dwadzieścia pięć albo trzydzieści. Żeby było, nie, już mi nie dolewaj. Żeby była dobra proporcja związana, wiesz z czym? Z tym, co żeśmy w puszce kupowali z młodym. Rureczka tu wchodzi do środka. Tylko niestety w tym jest bateria i mówią, żeby nie wstawiać do lodówki, ale poobserwujemy. No faktycznie było sto procent, postała w lodówce jest dziewięćdziesiąt procent.
Dla mnie to dwadzieścia. Już nie chcę więcej tego alkoholu.
Tak? dwadzieścia jest ok?
Tak.
dwadzieścia do szklanki. Taka jest na pana Jacka tutaj sprawa. Jeszcze jak się do wina montuje, to można zrobić opcję, żeby napowietrzało wino.
A mam dla Ciebie teraz taką propozycję.
No, powiem Państwu, fajna opcja.